Cześć kochani, witam Was w pierwszym filmie po mojej metamorfozie. I dzisiaj przychodzę do Was z haulem. Pod ostatnim filmem właśnie z mojej przemiany pojawiło się sporo komentarzy, że bardzo lubiliście mój poprzedni styl i że szkoda, że już nie będzie takich rzeczy, więc tutaj małe sprostowanie. Nie, nie wyrzucam starych ubrań, dalej będę się ubierać tak, jak się ubierałam, po prostu dorzucam coś nowego, czyli kilka eleganckich ubrań, ale nigdy nie zrezygnuję na przykład z moich ukochanych butów na platformie. Starych ubrań nie wyrzucę, mój styl się nie zmienił, po prostu dodałam do tego coś nowego, czyli właśnie takie bardziej eleganckie marynarki i tak dalej. I po prostu będzie to takie przemieszane. Także już nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj pokażę Wam kilka moich ostatnich łowów ze strony Sheinside oraz Yoins. W związku z tym, że z Sheinside mam znacznie więcej rzeczy, to od tej stronki zacznę. Pierwszą rzeczą jest taka sweterkowa, długa sukienka z golfem. I przyznam szczerze, że troszkę się na tym zawiodłam, ponieważ ten kolor miał być neonowo-zielony, a przyszedł neonowo-żółty. Ale uważam, że i tak wygląda bardzo uroczo, szczególnie, że jest to właśnie sukienka, a mi się mega podobają takie sweterkowe sukienki. No i oczywiście golf, nie muszę się powtarzać, wiecie dobrze, uwielbiam. Ale zauważam też jeden minus tej sweterkowej sukienki, mega, mega elektryzują się włosy. Przy następnej rzeczy zrobiłam sporą wtopę. Kupiłam takie piękne, czarne futerko i nie wiem, czy kojarzycie, ja już kiedyś zamówiłam takie brązowe w rozmiarze M, dlatego że z tych chińskich stronek rozmiarówki są bardzo często zaniżone, a że ja lubię takie większe kurtki, to właśnie wtedy zamówiłam sobie rozmiar M, ale okazało się, że jak tak wyciągnę rękę, to wtedy rękawy są dużo, dużo za krótkie i ogólnie powinnam zamówić jakiś rozmiar R, L, XL. No i tym razem zobaczyłam takie czarne futerko. Wydawało mi się, że to jest to samo, więc zamówiłam rozmiar XL. I tutaj się okazało, że rozmiarówka już nie jest zaniżona, to jest normalna rozmiarówka i ta XL-ka jest tak gigantyczna, że ja się po prostu w tym topię. Tak jak lubię duże rzeczy, tak to jest za duże. Ale ogólnie samo w sobie jest przepiękne, więc kto wie, być może następnym razem zamówię sobie rozmiar S.
Teraz czas na topy. Ja zamówiłam sobie dwa identyczne, jeden czarny i jeden biały. I są to takie zwykłe topy na krótki rękawek. Ja już takie mam, i biały, i czarny, i są to moje ulubione topy ever, tylko że na długi rękaw. I wygląda to mniej więcej tak. I przyznam szczerze, że w lato uwielbiam nosić te dwa topy z tym długim rękawem, ale właśnie przez ten długi rękaw czasem jest w nich za gorąco, więc zamówiłam sobie teraz dwa takie same, tylko na krótki rękaw. I moim zdaniem właśnie takie malutkie topy wyglądają przepięknie do jakichś wielkich spodni, tak jak moja zeszłoroczna stylówka z Orange Warsaw Festival, albo do jakichś ogrodniczek, gdzie zarzucamy sobie szelki i po boku właśnie wystaje taki malutki top. Moim zdaniem wygląda to mega uroczo. Z dodatków zamówiłam sobie torebkę i jest to torebka marmurowa. Bardzo chciałam mieć marmurową torebkę, uważam, że jest mega elegancka i urocza. Ma jeszcze długi pasek, żebyśmy mogli ją nosić spokojnie na ramieniu. Ale ogólnie widzę, że w środku nie ma żadnej kieszonki. Co prawda to nie jest żaden problem, bo to i tak jest taka malutka torebka, wiadomo, na portfel, telefon i w drogę. I już ostatnimi rzeczami, jakie zamówiłam na Yoins, są buty. Powiem Wam szczerze, że troszkę dziwnie, że przyszły one w takich siatkach. Oczywiście wyglądają one mega uroczo, ale uważam, że dobre są na zakupy stacjonarnie. Jeżeli wysyłamy buty za granicę, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo jak te paczki będą zrzucane, przewalane i tak dalej, to troszkę słabe jest ich zabezpieczenie w takim zwykłym worku, a nie kartonie. Ale jak już sprawdzałam, na szczęście nic się nie zniszczyło, więc wszystko jest ok. W związku z tym, że coraz, że właśnie na... W związku z tym, że w związku z tym, że małymi krokami zbliża się lato, to postanowiłam, że zamówię jakieś buty właśnie na wakacje. I pierwszymi butami, jakie zamówiłam, są sandałki. Są przeurocze, czarne i na palcu, jak i na kostce mają przezroczysty pasek. I nie wiem, czy kojarzycie, ale ja już kiedyś dokładnie takie buty zamawiałam w kolorze beżowym i jeansowe i tak mi się one podobają, że postanowiłam zamówić jeszcze czarne.
Nigdy nie miałam żadnych białych butów na obcasie, więc postanowiłam sobie takie sprawić. Są to przepiękne białe butki ze złotymi tutaj klamrami, co wygląda bardzo elegancko i myślę, że super będzie wyglądało do jakiejś delikatnej letniej sukienki. I tutaj jeszcze tylko dodam, że przez to, że mają one taki cieniutki obcasik, nie są jakoś specjalnie wygodne, ale czasem można trochę pocierpieć. Będziecie się śmiać ze mnie, że ja bardzo często zamawiam identyczne rzeczy tylko w różnych kolorach, ale tak samo i tym razem mam dwie identyczne pary butów. Pierwszą parą są takie przezroczyste, różowe botki z przezroczystym obcasem. Szczerze nie mam pojęcia, do czego je nałożę, ale wyglądają uroczo. Mam nadzieję, że znajdę jakąś stylówkę, do których będą one pasowały. Jest to coś na pewno innego, nigdy nie chodziłam w takich butach, ale czas spróbować. I druga para identyczna, tylko że biała, a właściwie to obramówkę mają białą, środek jest całkowicie przeźroczysty i te na pewno będą już pasowały do większej ilości stylizacji i w ogóle są to kolejne białe buty na obcasie, których nigdy nie miałam. Okej, właśnie sobie zdałam sprawę, że większość tego zamówienia jest dublem czegoś w innym kolorze. Te buty, czarne buty, które przed chwilą pokazywałam, jak już mówiłam, mam beżowe i jeansowe. Czarna kurtka, którą mam w kolorze brązowym i dwa identyczne topy w różnych kolorach. Ok, tak więc to już było wszystko z Yoins i teraz możemy przejść do ubrań z Sheinside. Pierwszą rzeczą jest hit totalny. Ja to tak uwielbiam, już kilka razy miałam to na sobie i to jest cudowne. Jest to taka sukienka z czarnego jeansu, ale właśnie taka czarna kurtka jeansowa i jest ona przewiązywana paskiem w talii. I to, jak to pięknie podkreśla talię i w ogóle jak pięknie się w tym wygląda, to jest hit. Zdecydowanie moja ulubiona rzecz z całego tego dzisiejszego filmu i jedna z moich ulubionych z szafy. A no i oczywiście linki do tych wszystkich rzeczy, które Wam dzisiaj pokazuję, znajdziecie w opisie tego filmu.
Zostały mi jeszcze trzy rzeczy i wszystkie trzy rzeczy są z printem zwierzęcym, jak możecie kojarzyć. Print zwierzęcy jest teraz bardzo modny, wcześniej był jeszcze bardziej i ja szczerze mówiąc zamawiałam te rzeczy kilka miesięcy temu, ale że właśnie z Sheinside mam tylko 4, to nie pokazywałam ich wcześniej, bo nie dałabym rady zrobić całego filmu z czterema rzeczami, więc robię ten film teraz, kiedy mam do pokazania po prostu więcej rzeczy. No i pierwszą rzeczą jest taka przepiękna wężowa spódniczka i jest ona z suwakiem na przodzie. Ogólnie mega, mega mi się podoba i zamówiłam sobie rozmiar S, bo to był najmniejszy rozmiar. I niestety jest na mnie za duża. Jest naprawdę bardzo piękna, więc mega ubolewam nad jej rozmiarem. Żałuję, że nie było XS-ki. No ale trudno, może będziecie mogli ją zgarnąć u mnie na wyprzedaży szafy, które raz na jakiś czas robię na swoim Instagramie. Jeżeli jeszcze mnie nie śledzicie, to serdecznie Was tu zapraszam. I myślę, że możemy przejść do kolejnej rzeczy. Jest to piękny sweterek, który ma takie falbanki po obu stronach i po jednej, jak widzicie, jest print zwierzęcy i ten sweterek tak pięknie połyskuje. W kamerze chyba tego nie widać, ale jest on taki troszkę błyszczący. No i właśnie przez tą falbankę jest mega, mega fajny. No i została mi już ostatnia rzecz i jest to taka przepiękna kurtka z kapturem w panterkę. One również są teraz mega, mega modne, aczkolwiek nie jestem przekonana, czy taka kurtka w panterkę pasuje akurat do mnie. Myślałam, że trochę lepiej będę w tym wyglądać, bo mega mi się podoba, jak widzę kogoś właśnie w takiej kurtce. Ta mi się szczególnie spodobała, bo ma bardzo duży, fajny kaptur i tutaj możecie zobaczyć, że na zdjęciu wygląda to przeuroczo, ale czy mi pasuje? Nie wiem, więc możecie pisać w komentarzach, czy powinnam ją sobie zostawić i w niej chodzić, czy może raczej powinnam ją wrzucić na wyprzedaż szafy. Tak więc to by było już na tyle, ale mam dla Was małe info, bo często pytacie, czy będzie kolejny haul z AliExpress, więc tak, będzie. Niedawno przyszły mi rzeczy. Co prawda mam jeszcze inny film do nagrania przed tym, ale wyczekujcie, taki film na pewno się pojawi. Wszystko jest już przygotowane, więc jeżeli nie chcecie przegapić tego filmu, to włączcie sobie dzwoneczek i na pewno wtedy nic Wam nie umknie. No i co? Ja się już z Wami żegnam, widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, cześć!